Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I wczoraj zaczęliśmy tocy z Bundesligi, gdzie mamy Haalanda, którego myślałem, że nie dostaniemy po przeciekach, ale jednak jest i mnie to cieszy, ponieważ ma 4 słabszej. Mamy Lewandowskiego, czyli standardowo tak samo jak Wernera i Sancho. Mamy przede wszystkim jeszcze Llorisa, którego naprawdę liczę, że dostanę z nagród. Oraz jakieś tam poboczne karty, ale wiadomo, o te najbardziej nam chodzi. No i tak naprawdę oprócz nich mamy karty typu Kimmicha, Hummelsa, Müllera, jakieś pozostałe karty typu Gnabry i jakieś inne, ale tak naprawdę jeżeli ktoś już chciał się dowiedzieć, jakie to są karty, no to widział już je wczoraj. Ja niestety wczoraj nie mogłem nagrać odcinka, ponieważ nie miałem czasu wtedy, ale mamy dzisiaj SBC o paczkę, co jest na pewno dużym plusem, ponieważ dostaliśmy dzisiaj paczkę za 35 tysięcy wyzwanie Bundesligi. Niestety niewymienną, ale no jeżeli jest ktoś taki jak ja, gdzie no otwiera paczki, ale no nie otwiera ich jakichś za dobrych, no to ta paczka za 35 to niby jest jakaś większa szansa na trafienie czegoś dobrego, ale wiemy dokładnie, jak to będzie. A jeszcze do samych wymagań. Tutaj, no, może powiedzieć, że są na pewno utrudnione, ale też nie są aż jakoś tak strasznie trudne. Na pewno trzeba karty o wysokim overallu przepalić, no, ponieważ mamy jedno miejsce zablokowane, ale i tak chyba wydaje się, że nie jest tak źle. Oprócz tego dostaliśmy dzisiaj Quansona, pamiętne chwile. I porównując, że statystyki, ta karta ma naprawdę ciekawe i na pewno mocno podboostowane, jeżeli chodzi o tą kartę. No to ma 3 słabszej i 3 sztuczek, czyli jest to taki drugi Vardy. A czy drugiego Vardy'ego chcemy na tym etapie gry? No wydaje mi się, że nie. A poza tym wymagania ma na pewno za wysokie, ponieważ mamy w 8 piątce Informa, gdzie w Witselu, którego jeszcze dzisiaj zrobimy, no tak naprawdę no te wymagania są mniejsze, a mamy o wiele lepszą kartę, porównując do gwiazdek, które Witsel ma lepsze i no tak naprawdę no chodzi nie można porównywać tych dwóch kart jakby na tej samej pozycji. Ale no Witsel jest typową kartą, którą można już grać do samego końca FIFA, a Quaison no tak naprawdę lepsza karta, 8-7 już by była lepsza od niego. A tak jak mówiłem, robimy dzisiaj Witsela, ponieważ liczę na to, że chodzi, powiem inaczej, nudzi już mi się gra moim składem, później jeszcze będę miał monety, ale tu bardziej nie chodzi o nie. Bardziej chodzi o to, że Liczę, że trafię coś w środę z gwarantowanej paczki, a nie jak nie z paczki, no to liczę na to, że trafię po prostu coś z pików w czwartek, gdzie mogę wtedy połączyć tego Witsela i jakoś można się pobawić innymi ligami niż te, które mam u siebie po prostu w składzie. Ponieważ u mnie w składzie mam hiszpańską i angielską, no to może udałoby się to jakoś inaczej połączyć, dzięki czemu no może by było jakoś tutaj trochę pomieszać. Ale zaczynamy od składu 85, ponieważ no tutaj już mam cały skład, a wtedy będę wiedział, jakie karty mogę przepalić, a które zostawić, więc przechodzimy do pierwszego. Jeżeli chodzi o samego Witsela, koszt to około 130 tysięcy, może teraz będzie nawet 120 po tym jak wyszła paczka, co jak za taką kartę jest na pewno bardzo dobrą ceną. No i za chwilę się widzimy. Okej, już naprawione, więc możemy wchodzić. No i jeżeli chodzi o sam skład, no to tak naprawdę większość z tych kart mam potrafionych z paczki. Niektóre są wymienne, ale zbytnio mi na nich nie zależy, tak samo jak Saul, jak Koke i Higuain są trafieni chyba z rozbudowy 8.1+, jeżeli dobrze pamiętam. A Avila po prostu zrobiony z ligowych, z ligi hiszpańskiej. I drugie SBC BVB, gdzie mamy 84 ocenę, 60 zgrania i jeżeli chodzi o same karty, które tutaj musiałem przepalić i kupić, no to do kupienia miałem Brandta za 6800, Parejo za 14 tysięcy oraz Pacheco za 2000, czyli podsumując razem na całego Witsela wydałem chyba z około 25 tysięcy, może niecałe 30, więc no tak naprawdę 100 tysięcy zaoszczędziłem. Niestety musiałem przepalić tutaj Bustosa, ale no pewnie zrobię sobie go jutro albo pojutrze jeszcze raz, no i będzie znowu na przepałkę. No i mamy trzy paczki. Myślę, że zaczniemy od paczki za 35 tysięcy, ponieważ ona jest niewymienna. No i jeżeli coś bym trafił z tych trzech paczek, no byłoby naprawdę ciekawie. Tutaj no niestety standardowo jak na moje ostatnie tygodnie. Niestety, ale nie ma ekranów. Mieszana paczka piłkarzy premium. No tutaj raczej też się niczego nie spodziewam zbytnio, żeby coś miało wpaść, ale może ekrany? Nie, nie ma ekranów niestety, więc po prostu trzeba liczyć na to, że będzie jakaś ciekawa srebrna karta, cokolwiek warta. Patrzę i raczej nic tutaj nie ma, ponieważ on tutaj też zbytnio nic nie będzie kosztował, no właśnie. I ostatnia paczka na dzisiaj, paczka piłkarzy Electrum Prime. No i zobaczmy, czy cokolwiek z tego wypadnie.
Co? Nie, niestety nie ma ekranów, czyli no standardowo jak na moje otwierania, więc co? Ja dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wyjdzie jutro coś ciekawego, dzięki czemu mógłbym wam dla was nagrać kolejny odcinek. No i co? Prawdopodobnie widzimy się jutro. Siema!